Wszystkim na moim kanale, z tego co widzicie w opisie. Dzisiaj do Was przychodzę z pielęgnacją swoich włosów. Znacie już moją pielęgnację twarzy, a jeżeli nie, to koniecznie Was odsyłam do tego filmiku, czyli do mojej aktualnej pielęgnacji twarzy. Natomiast dzisiaj chciałabym Wam pokazać swoją pielęgnację włosów. Z tego co widzicie, moje włosy nie są w jakimś najlepszym stanie, czyli takiej skali dziesięć na dziesięć, ale jednak nie są w takim fatalnym. Troszkę chciałabym również Wam poopowiedzieć o historii moich włosów, o tym oczywiście jak o nie dbam oraz co, że tak powiem, do tej pory przeżyły. Także myślę, że po prostu zacznijmy. Może zacznę, słuchajcie, od tego, że odkąd pamiętam, to w dzieciństwie zawsze miałam, zawsze miałam po prostu proste włosy. Później, słuchajcie, to zaczynało się zmieniać. To się zmieniało mniej więcej w piątej, szóstej klasie podstawówki. Wtedy miałam włosy mniej więcej troszkę dłuższe niż te, czyli mniej więcej dotąd. Tutaj były po prostu proste jak drut. Leciutko, ale jak drut, jak drut. Tutaj były leciutko takie spuszczone, to naprawdę był taki minimalny efekt. Natomiast tutaj zaczęła pojawiać się taka grzywka. Ta grzywka rosła i pamiętam ją w tym stanie, jak była dotąd mniej więcej. I ona, słuchajcie, już nie była prosta. Ona po prostu miała taki loczek jakby. Takie wykręcone po prostu totalnie w drugą stronę i z nim nic się nie dało zrobić. Spróbowałam sama, wiecie, kiedyś na szczotkę i tak dalej, ale to po prostu nic nie dawało. Wiecie, poza tym chodziłam też do podstawówki, także też jakoś nie wymagałam takiego efektu, takiego efektu wow i w ogóle, żeby wszystko jakoś przepięknie wyglądało. No, ka- oczywiście każdy po prostu był dzieckiem wtedy i wiecie, wygląd fajnie, że wiecie, są umyte włosy, są ładnie uczesane i tak dalej. No ale wtedy tak za bardzo się nie dbało o to, że coś tam, wiecie, jakaś grzywka tam trochę się skręca czy coś takiego, także było to dla mnie takie normalne, spoko. I wtedy jeszcze za bardzo nie myślałam o prostownicy. Dopiero później, mniej więcej na początku gimnazjum, wtedy, kiedy zaczęło po prostu mi rosnąć coraz bardziej jakby te włosy, to zaczynało pojawiać się kręcone. I tutaj właśnie, tutaj powoli zaczęły pojawiać się kręcone końcówki, wtedy oczywiście miałam proste, ponieważ te włosy cały czas przecież rosły stąd, więc musiało być jakoś proste. Natomiast tak jak Wam powiedziałam, tu miałam włosy już e, takie kręcone. E, I to były takie włosy kręcone, lekko spuszczone, ponieważ ja mam generalnie włosy cienkie. Dlatego też e, nigdy, wiecie, nie było takiego efektu, że one będą jakoś tak się ładnie, wiecie, zbijały te loki czy coś takiego. Nie, nie, tak nie było. No i wtedy w gimnazjum pomyślałam sobie właśnie może o pierwszej prostownicy, ponieważ jak się ma włosy kręcone, to zazwyczaj się się nie proste. Jak się ma proste, to zazwyczaj się chce mieć kręcone. Oczywiście nie wszyscy, ale sporo osób właśnie tak mam. Ja również tak miałam i w końcu dostałam prostownicę pierwszą swoją na, na co? Na Wigilii. Na Wigilii dostałam swoją pierwszą prostownicę.
Tylko że nie pamiętam, jaka to była firma. I sobie nawet tego nie przypomnę, trudno. E, W każdym bądź razie, jak dostałam tą prostownicę, to po prostu byłam w siódmym niebie. E, Od razu pierwsze co zrobiłam, to rozpakowałam ją, poszłam do łazienki i zaczęłam prostować włosy. Oczywiście jak wyprostowałam włosy, to byłam po prostu już totalnie zauroczona w tej prostownicy i w prostych włosach, że zaczynałam po prostu robić to codziennie. Wstawałam, myłam włosy i co robiłam najgorsze, to prostowałam włosy e, również mokre. Na pewno nie była to prostownica, która była dopasowana, jakby e, dostosowana do prostowania włosów na mokro. Wątpię w to, szczerze mówiąc. Ale i tak to robiłam, ponieważ stwierdziłam, że tak będzie szybciej, tak będzie łatwiej i w ogóle nie wiadomo co jeszcze. Oczywiście chyba nie wiedziałam, że jak się prostuje włosy na mokro, to za bardzo to nie daje efektu prostowania, tylko po prostu szybciej suszymy te włosy, a one po prostu i tak się później spuszą. Ale to po prostu nieważne, ważne, że była prostownica, ważne, że było to taki, wiecie, ruch prostowania i było spoko. Wtedy nie używałam żadnych odżywek do włosów, jedyne co używałam, to był szampon. To był szampon, po prostu jakiś tam e, przeciw przetłuszczaniu się włosów, ponieważ zazwyczaj tutaj przy nasadzie głowy zazwyczaj mam włosy tłustsze. I takiego też szamponu używam i to było wszystko. Nie używałam żadnych olejków, żadnych, e, żadnych takich spray do prostowania włosów, nie, nie, tylko i wyłącznie szampon. E, patrzę sobie tutaj, ponieważ mam wszystkie produkty dla Was przygotowane, które bym chciała Wam pokazać w tym e, filmiku. E, ale to jeszcze chwilę, jeszcze trochę mojej historii włosowej. E, no i później, słuchajcie, ta grzywka. E, ta grzywka tak, tak, tak zaczęła mi intensywnie, szybko rosnąć, że ona urosła do e, jakby do, mm, do długości moich włosów, czyli tak jak mam w sumie teraz, tylko przedtem po prostu miałam przedziałek, przedziałek chyba miałam po lewej stronie, taki tutaj mniej więcej. E, teraz mam grzywkę, tak samo jak moje całe włosy, czyli po prostu tej grzywki nie ma. I przedtem miałam podobny właśnie długość włosów, tylko że właśnie przedziałek po lewej stronie. Oczywiście przedziałek musiał być, a ja chodziłam wtedy mniej więcej tak. Jakoś spróbuję Wam to zilustrować. Nie wiem, jak to wyjdzie. Mniej więcej tak to wyglądało. A jeszcze co lubiłam sobie robić, to... Chwilę, nie wiem, czy mi się to uda. To robić coś takiego. Tak. I tak. Wtedy uważałam, że wygląda to wręcz bosko, że wygląda to wręcz po prostu, że jest to po prostu pożądany look i wyglądam tak przepięknie. No, oczywiście nikt nie mógł tego, nawet rodzice, przemówić mi do rozsądku, znaczy oczywiście tłumaczyli mi, że, że coś jednak z tym <laughs> powinnam zrobić, ale ja cały czas, wiecie, byłam uparta i mówiłam, że nie, nie, nic nie ścinamy, tak pięknie grzywka wygląda.
No trudno, nikt nic nie zrobi i pewnego razu um, pojechałam do rodziny na święta i co zrobiłam? Stwierdziłam, że ucinam grzywkę. Co zrobiłam? Poszłam do fryzjera, zapłaciłam dwadzieścia złotych i fryzjer ściął mi grzywkę. Ściął mi tak grzywkę, że ściął mi dosłownie, jak miałam mieć taką długość włosów, taką długość grzywki, to ściął mi dosłownie tak. I ja byłam za, po prostu zafascynowana tym całym wyglądem nowym, wiecie, nowa grzywka, nowa ja i tak dalej, ale jednak, um, jednak te włosy cały czas się kręciły i później stwierdziłam, że nie wygląda to dobrze. Wyglądało to dobrze, ponieważ do kręconych włosów krótka grzywka, raczej średnio, poza tym nagle, wiecie, taki, taki efekt wow, taki szok totalnie, że wiesz, że wiecie, najpierw się ma e, długie włosy, a tu nagle ma się krótką grzywkę, także to w ogóle było totalnie coś, coś nie dla mnie. No i słuchajcie, próbowałam coś tą grzywką robić na bok, na drugi bok, e, trochę do góry, za każdym razem nic mi za bardzo nie pasowało. Później do tej grzywki się przyzwyczaiłam, później zaczęła trochę rosnąć, to ja sobie tak trochę wyginałam fantazyjnie, a to też nie było to, co mi się jakoś tak, wiecie, mega podobało. No i później po prostu ta grzywka cały czas rosła, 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 rosła. E, I w końcu chyba dopiero dwa lata temu e, przyszedł ten czas, albo trzy lata temu mniej więcej, przyszedł ten czas, kiedy ta grzywka odrosła i ta grzywka odrosła do tego stopnia, że w końcu e, zaczęła sięgać, e, po prostu ma taką samą długość jak moje włosy. E, tą grzywkę obcięłam sobie w gimnazjum, tylko kiedy? Chyba w drugiej e, klasie gimnazjum. I od tamtej pory nigdy nie obcinałam grzywki, może tak mi się delikatnie, żeby coś tam, jakieś tam ząbki były czy coś takiego. Sama sobie ucinałam, ale tak to, żeby jakoś tak drastycznie po raz kolejny to nie i raczej tego nigdy już nie zrobię, chociaż nigdy nie mów nigdy, ale wydaje mi się, że, że nie, że to po prostu nie jest dla mnie. E, za jakimś czasem zaczęło mi się, zaczęło mi się po prostu robić y, później przedziałek też, y, tak wiecie, tak prosto jak mam teraz, znaczy prosto. To próbuję być proste, ale czasem nie wychodzi, bo już tak te włosy się przyzwyczaiły, że mają jakiś tam swój, yy, swój, wiecie, swój przedziałek i tego się przedziałka trzymają, no ale trudno, byłam u fryzjera, to powiedział, że również yy, z tym za bardzo się nic nie da zrobić, no więc tak po prostu zostaje. Yy, no i przechodząc do mojej teraźniejszej pielęgnacji. Ja mam generalnie, tak jak Wam już powiedziałam wcześniej, włosy kręcone. I na Instagramie, na fanpage, na Facebooku możecie zobaczyć kilka moich zdjęć, na przykład wakacyjnych yy, z ostatniego wyjazdu. Yy, właśnie yy, moje pokręcone włosy, jak te moje włosy yy, po prostu są, naturalnie się kręcą. I czasami rzeczywiście mi się to podoba, yy, ten lok mi się podoba i loki akurat wychodzą jakiegoś tam dnia, więc takie bardzo ładne. I wtedy tak po prostu je sobie zostawiam. Aczkolwiek nie ukrywam, że te włosy wtedy strasznie mi przeszkadzają i strasznie mnie irytują tego dnia, ponieważ teraz jak mam proste, to mogę sobie, o wiecie, zrobić tak I jest ok, i nic nie przeszkadza. Natomiast jak mam włosy kręcone, jak sobie zrobię tak, to automatycznie one wychodzą za ucha i wchodzą mi tutaj, wiecie, na całą twarz i to po prostu jest niewygodne, zwłaszcza latem, bo jest gorąco i wtedy się jeszcze jakoś tak bardziej e, irytuję, że to wszystko po prostu, te wszystkie włosy mam e, w oczach i na całej twarzy. E, no, ale jak już mi czasem najdzie, znaczy czasem, zazwyczaj na prostowanie włosów, to włosy po prostu prostuję. E, I zaraz Wam pokażę e, swoją prostownicę, której teraz używam i używam ją, e, chwila, chwila, chwila. E, to był trzy lata tej prostownicy używam. Tak, tą prostownicę mam trzy lata, bo trzy lata temu wiosną kupiłam ją. I również za chwilkę Wam pokażę, jakich produktów teraz używam, jak się zmieniła moja pielęgnacja z tylko szamponu na troszkę większą ilość kosmetyków. Naprawdę nie jest to jakoś strasznie dużo tych kosmetyków, także po prostu Wam je pokażę. Ok, przyniosłam już prostownicę, ponieważ wszystkie kosmetyki przyniosłam szczotkę tak samo, ale ym, prostownicy, o prostownicy zapomniałam po prostu. Yy, więc może na samym początku pokażę Wam krok po kroku, jak, yy, jak dbam o swoje, znaczy jak dbam, jak po prostu, no w sumie dbam, jak dbam o swoje włosy, jakich kosmetyków używam. Więc jeżeli chodzi o szampony, to tak naprawdę używam przeróżnych i nie trzymam się jednego tego samego. Lubię testować nowe kosmetyki, dlatego też y, używam różnych szamponów. E, teraz akurat pokażę Wam dwa, które są w mojej łazience i których używam y, na przemian. I tu mam akurat szampon Dove. E, To jest z olejkami chyba, z tego co pamiętam. Tak, nawilżający balsam, taki trochę odżywczy z olejkami, czyli chciałam go kupić sobie właśnie na wyjazd, żeby już nie brać jakiejś dodatkowej odżywki do włosów, a żeby te włosy trochę jakby obciążyć, żeby nie były aż tak suche. I właśnie kupiłam sobie taki szampon, on ma czterysta mililitrów. No i sobie myję albo tym szamponem, albo również mam, ostatnio sobie kupiłam ten szampon z Biovaxu z opuncją oraz z mango i jest to szampon intensywnie regenerujący, lipidowa odbudowa i dla włosów zniszczonych. Czyli jest to szampon, który dokupiłam do tej maski, który, którą również Wam wcześniej pokazywałam. Tak mi się spodobał zapach i jakby efekt tej maski, że postanowiłam kupić sobie troszkę więcej, więcej kosmetyków z tej serii i właśnie również mam ten szampon. Także pierwsze co robię, to myję sobie szampon. Myję sobie szampon. Używam. Myję włosy szamponem, czyli tym albo tym, albo jeszcze jakimś innym, w zależności od tego, co tam mam akurat w łazience, to sobie akurat tam zakupię. No i spłukuję szampon cieplejszą wodą i w zależności od tego, czy później nakładam odżywkę ze spłukiwaniem, czy też nie, to w zależności od tego używam różne, różnej temperatury wody. Jeżeli nakładam odżywkę, to włosy sobie spłukuję taką cieplejszą wodą, żeby później ta odżywka bardziej mogła się jakby wtopić w te włosy, żeby bardziej mogła zadziałać, a jeżeli nie używam później takiej, wiecie, odżywki, że trzeba poczekać kilka minut i ją spłukać, to później płuczę sobie chłodniejszą wodą. Ale jeżeli używam właśnie odżywki, to odżywki akurat mam tutaj jedną, mam tylko jedną odżywkę. Mam to również Wam pokazywałam kilka filmików temu, odżywka do włosów nawilżająca z aloesem i cytrusami, wyciąg z aloesu i cytrusów. Ta akurat ma trzysta pięćdziesiąt pięć mililitrów, kupiłam ją na promocji. Jest to ta odżywka z firmy Petal Fresh, Petal Fresh Organics. Um, bardzo dobrze się sprawdza, jedyne co minus to jej zapach, ale o niej pewnie też powiem w jakimś tam projekcie Denko czy jakimś innym filmiku. Na pewno poznacie opinię tych kosmetyków, tylko tak chciałam Wam pokazać poglądowo, jak wygląda moja pielęgnacja włosów. No i taką odżywkę sobie nakładam na około pięć do dziesięć minut, później ją sobie spłukuję. Odżywkę nakładam praktycznie na całe włosy, nie mam jakoś takiej granicy, czy u nasady, czy nie u nasady. Po prostu wszystkie włosy muszą być u mnie nawilżone, ponieważ tak jak Wam mówiłam, mam po prostu je suche i staram się je nawilżyć jak najbardziej po prostu tylko mogę. Także tej odżywki później sobie używam. No i później sobie spłukuję tą odżywkę, najpierw ciepłą wodą, później chłodną, zawijam sobie włosy w ręcznik, taki po prostu zwykły bawełniany ręcznik, bo niektórzy na przykład stosują taką metodę suszenia, że takimi ręcznikami papierowymi. Kiedyś próbowałam kilka razy, ale stwierdziłam, że jak gdzieś się spieszę, czy idę do pracy, czy gdziekolwiek idę i naprawdę nie mam zbyt, już, zbyt dużo czasu, to nie mam czasu jakby, wiecie, wpakować te włosy w te ręczniki i je tak sobie spokojnie suszyć. No niestety nie ma tyle czasu. Zdejmę ręcznik, to później jakoś sobie mniej więcej układam te włosy i od razu sobie stosuję odżywkę w sprayu, taką bez spłukiwania. I to nieważne, czy użyłam wcześniej odżywki takiej ze spłukiwaniem, czy jej nie użyłam. Po prostu zawsze, ale zawsze używam sobie takiej odżywki w sprayu. Akurat tutaj ja mam Pantene, czyli nowe opakowanie tej, tej odżywki, którą Wam pokazywałam chyba w ulubieńcej, z tego co pamiętam, albo w, w Denko. No, w którymś tam filmiku ostatnio Wam pokazywałam. W każdym razie ja używam ją, bardzo lubię, fajny zapach, fajnie daje efekt, łatwo się rozczesuje włosy, także całe włosy dość intensywnie sprayuję sobie właśnie tą odżywką. I po tej odżywce od razu sobie nakładam olejek. Ja teraz mam akurat olejek z Aussie, są tutaj trzy oleje. Trzy oleje, już Wam mówię jakie. Jojoba, makadami i awokado. Także bardzo fajny olejek, ładnie pachnie. Na początku wydawało mi się, że zapach jest taki, taki mętny, nie za bardzo, ale jednak później się przyzwyczaiłam i przekształcił się w taki zapach owocowy.
No, mi się jak najbardziej podoba i u mnie się sprawdza, także później stosuję ten olejek na całe włosy. Wyciskam sobie dwie pompki, rozprowadzam po, po dłoniach i całe włosy tym olejkiem smaruję. Po użyciu tej odżywki w sprayu oraz tego olejku, oczywiście trzeba rozczesać trochę włosy. Więc do rozczesywania włosów używam od kilku lat um, szczotki Tangle Teezer. Jest naprawdę rewelacyjna szczotka. Nawet ktoś powie, że nawet niszczy te włosy, czy... bo są różne opinie. Kiedyś widziałam, że same plusy są tej szczotki w ogóle, a ostatnio z tego, co czytam czasami na różnych forach, to właśnie niektórzy mówią, że ona strasznie niszczy włosy. Słuchajcie, ja jakoś tam y, nie wchodzę w, w głębszą strukturę włosów, także y, nie jestem Wam jakby w stanie powiedzieć, jak bardzo niszczy ta szczotka włosy, natomiast jest to jedna szczotka, która rozczesuje moje włosy. Kiedyś pamiętam, rozczesywałam włos taką najzwyklejszą szczotką, gdzieś taką rączką. I moja ulubiona to była taka jakby drewniana i była po prostu genialna. Ale jak się przerzuciłam na Tangle Teezer i po jakimś czasie wypróbowałam znowu taką drewnianą, to po prostu prawie płakałam z bólu, jak te włosy zostały po prostu wyrywane, wyciągane. To była po prostu tragedia i to była ta sama szczotka, którą kiedyś tak bardzo lubiłam. Więc Tangle Teezer zmienił, że tak powiem, bardzo moje, moją pielęgnację włosów i bez Tangle Teezera naprawdę ciężko, ciężko by mi było rozczesać te włosy, a jakbym nawet rozczesała, to mm, byłby to po prostu straszny ból i lęki, lę, nie lęki, tylko jęki. Także Tangle Teezer u mnie po prostu musi być. Jest to moja pierwsza szczotka właśnie z tej firmy. Sprawdza się po prostu idealnie, już kilka lat, już około cztery lata mam tą szczotkę. Trochę się, wiecie, powyginała, ale dla mnie i tak jest po prostu niezastąpiona, także yy, zawsze po prostu tej szczotki używam. Yy, I później jak już sobie użyję tej szczotki, rozczeszę sobie włosy, to zazwyczaj yy, po prostu się maluję. Później po pomalowaniu się, jak chcę wyprostować włosy, to nakładam sobie również yy, balsam odbudowujący do włosów. Yy, jest to balsam, właśnie ten yy, z Biovaxa, też ostatnio sobie go kupiłam. Yy, I używam albo go, albo sobie używam znowu tego olejku, także albo to, albo to, w zależności od tego, jaki mam nastrój, na jaki mam zapach ochotę, to sobie używam któregoś właśnie z tych produktów również na całe włosy. I spokojnie to nie obciąża włosów, mam tak suche, że to nie obciąża włosów. Jeżeli chodzi o ten balsam, to bardzo szybko również jakby wchłania się we włosach, także bez problemu, że on tam zostanie, czy będzie jako odżywka. Nie, nie, to w ogóle nie jest taki kosmetyk, także on się dobrze sprawdza, ale pewnie tak więcej o nim powiem później. I później, w zależności od tego, czy, czy mam te włosy mokre, czy też nie. Jeżeli mam mokre i się spieszę, to szybko idę suszyć suszarką. Suszarkę mam taką najzwyklejszą, po prostu z nawiewem, z nawiewem jeden, dwa, trzy i z mocą jeden, dwa, trzy, także zazwyczaj sobie ustawiam na najgorętszy powiew, ale ten jakby najsłabszą moc, coś takiego. Później sobie znowu rozczesuję włosy szczotką i po raz kolejny nakładam sobie olejek. Także tego olejku naprawdę bardzo, bardzo dużo u mnie schodzi w ciągu jednego dnia, to dopiero w ciągu tygodnia. Także olejek zawsze u mnie musi być do włosów. Jak już sobie rozczeszę znowu włosy i nałożę sobie ten olejek, to używam prostownicy. I właśnie, jeżeli chodzi o prostownicę, to ja używam właśnie takiej z Remingtona. Teraz nie jestem Wam w stanie powiedzieć, jaki to jest, um, jaki to jest model. Chyba że to jest napisane. O, jest, nawet Wam powiem, ale on jeszcze się jakoś nazywał. To jest model S osiemdziesiąt pięć zero zero. Także to jest taki model. Um, prostownica bardzo dobrze mi się, um, mi się po prostu sprawdza. Chyba ją kupiłam za około sto osiemdziesiąt złotych, z tego co pamiętam. Bardzo fajna, przyjemna, płytki ma ruchome, także to też jest bardzo ważne, ponieważ w tamtej poprzedniej prostownicy, tej pierwszej, nie miałam ruchomych płytek i też to trochę inaczej prostowało włosy. A teraz właśnie um, takie mam. Musiałam przerwać, bo mam straszną alergię ostatnio i, i po prostu cały czas kicham i dmucham. Um, Wracając do prostownicy, prostownica ma też fajny taki przycisk, że możemy o, sobie zablokować i możemy spokojnie z tą prostownicą sobie włożyć tam, gdzie tam chcemy, a te płytki się po prostu nie, nie zarysują. Także prostownica długo mi wytrzy- wytrzymuje, jak na razie mam nadzieję, że będzie ze mną jeszcze przez kolejne kilka lat, bo no, dobrze się spisuje, więc po co mi po prostu inna. E, właśnie, teraz sobie patrzę jeszcze na swoją lewą stronę, tam gdzie mam kosmetyki, które Wam pokazywałam i patrzę, że dostałam jeszcze maskę do włosów. Totalnie zapomniałam o masce do włosów. E, maskę do włosów stosuję tak mniej więcej raz w tygodniu. Staram się raz w tygodniu, czasami nie wychodzi i wtedy używam raz na dwa tygodnie. Nie będę Was oszukiwać, bo czasami tak po prostu bywa. E, I również e, u mnie jest tutaj maska również z biovaxem, również z tą opuncją i mango. I powiem Wam, że również bardzo dobrze się sprawdza. Maskę mam jedną w łazience zazwyczaj, ponieważ maski się stosuje, wiecie, bardzo, znaczy dość rzadko, dlatego jedna maska zdecydowanie wystarczy. To nie jest to samo co szampon, co odżywka, że jak mamy ochotę, to sobie coś tam zmieniamy. To jest maska, więc ona na dłużej nam starczy. To opakowanie ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów i na przykład mi się wydawało, że to jest bardzo mało, ale jak zaczęłam ją stosować, to zauważyłam, że jest bardzo wydajna i na spokojnie i spokojnie wystarczy na długi, długi jeszcze czas. Także takiej maski również um, używam, tą maskę sobie nakładam, później sobie nakładam na nią czepek, który jest dołączony zazwyczaj z tą maską, później ręcznik, a później czasami jeszcze jak chcę mieć taki większy efekt, to sobie dosuszam jakby suszarką, żeby był cieplejszy ten ręcznik, ale to bardzo, bardzo rzadko naprawdę.
Więc takiej maski również używam. Po prostu u mnie maska musi być, odżywka, szampon, no i oczywiście te wszystkie produkty, których używam po, po całym tym procesie mycia włosów. No i to wszystko już, kochani, w tym filmiku. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Wiem, że kosmetyków nie było jakoś mega, mega dużo, ale pokazuję Wam po prostu swoją taką codzienną pielęgnację włosów. Po co mam Was zresztą oszukiwać w czymkolwiek. Dlatego mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, koniecznie dajcie łapkę w górę. Koniecznie piszcie w komentarzach, jak Wasza pielęgnacja wygląda włosów, czy podobnie do mojej, czy może jakoś się różni, czy używałyście może tych kosmetyków, jak Wam się sprawdziły, czy może Wam się właśnie nie sprawdziły. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmikami i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa! Pa!